Nie w chwale militarnych zwycięstw Rzym okazał się najbardziej niezwyciężony, lecz w cichych chwilach, gdy jego obywatele i żołnierze stawiali czoła najnieubłaganiejszemu wrogowi, głodowi i pragnieniu. W szczytowym momencie kampanii, pod palącym słońcem Hiszpanii lub zamieciami Galii, przetrwanie zależało mniej od mieczy, a bardziej od pomysłowości. Historyk Polibiusz donosił, że legiony szkoliły się nie tylko do wojny, ale także do przetrwania dni z minimalnymi racjami żywnościowymi i racjonowaną wodą. Techniki te były tak pomysłowe, że dziś wydają się lekcjami ponadczasowej wytrzymałości. Odkrywając te 7 sposobów na ochronę przed niedoborem, przekonasz się, że siła Rzymu tkwiła nie tylko na polu bitwy, ale w cichej sztuce przetrwania, nawet gdy świat zdawał się dążyć do ich pokonania. I tu właśnie zaczyna się nasza podróż. Bezpieczeństwo żywnościowe Rzymu nie było dziełem przypadku. Od czasów Republiki generałowie rozumieli, że głód może pokonać armię szybciej niż jakakolwiek włócznia. Polibiusz opisuje każdego legionistę niosącego to, co nazywali żywność, porcja suchego ziarna wystarczająca na kilka dni, zapakowana w skórzane worki uszczelnione tłuszczem zwierzęcym. Ta żelazna racja, żelazne jedzenie, wytworzony z prażonej pszenicy lub jęczmienia, nie psuł się łatwo i można go było jeść na surowo, mielić na owsiankę lub, gdy dostępny był ogień, robić z niego płaski chleb. Na wsi Rzymianie byli mistrzami w tworzeniu tymczasowych magazynów, zwanych magazyny wojskowe używali głębokich rowów wyłożonych słomą i gliną, aby utrzymać stabilną temperaturę i chronić przed wilgocią. Te składy nie znajdowały się w obozie głównym, lecz kilka metrów dalej, strzeżone przez uzbrojonych wartowników, jako zabezpieczenie przed wrogami, a nawet kradzieżą z wnętrza obozu. Senat również rozumiał siłę żywności jako broni politycznej. W czasach kryzysu, takich jak zima 57 roku po KRU, dostawy pszenicy z Sycylii i Egiptu były rozdzielane między ludność miejską, aby zapobiec buntom. Cyceron wspomina w listach do Attyka, że kontrola nad dostawami zboża była równie ważna jak kontrola nad legionami. Podczas wojen galijskich Cezar wprowadził rotacyjny system transportu. Podczas gdy połowa wojsk posuwała się naprzód, druga połowa była odpowiedzialna za dostarczanie zaopatrzenia z wcześniej podbitych regionów. Zmniejszyło to konieczność korzystania z długich karawan podatnych na zasadzki. Dla Rzymian gromadzenie nie polegało tylko na zachowaniu, chodziło o zachowanie życia i sił. W czasach obfitości myśleli o zimie, w dniach obfitości pamiętali o pragnieniu i głodzie, które mogły nadejść. Tak jak polscy chłopi, zbierając plony latem, planują już swoje zapasy na nadchodzące chłody, Tak Rzymianie rozumieli, że zwycięstwo zaczyna się jeszcze przed bitwą, w ciszy dobrze chronionych rezerw. To zapobiegawcze podejście zostanie wystawione na ostateczną próbę podczas kampanii, o których opowiemy w kolejnym temacie, kiedy to woda, ważniejsza niż chleb, stała się kwestią natychmiastowego przetrwania. Dla rzymskiego legionisty pragnienie mogło być groźniejsze niż zasadzka. Historyk Wegecjusz ostrzegał, armia, która traci wodę, traci również wolę walki. Doświadczenie uczyło, że w marszu odległość do najbliższej rzeki mogła decydować o dyscyplinie lub chaosie. Rzymianie opracowali pomysłowe techniki wyszukiwania wody w nieprzyjaznym terenie. Na pustyni numidyjskiej pod dowództwem Scypiona Emilianusa w 145 PNE inżynierowie wojskowi używali brązowych prętów do badania wilgotności gleby. Określone rośliny, takie jak wierzby i trzciny, wskazywały na płytki poziom wód gruntowych. Na wschodzie wyszkoleni legioniści obserwowali lot ptaków o świcie. Wiele z nich powracało do jezior i źródeł wciąż zasłoniętych mgłą. Niesamowite, że przygotowanie jedzenia było zaledwie pierwszym krokiem do stworzenia tych niezwyciężonych wojowników. Prawda? Jeśli chcesz poznać wszystkie taktyki wojskowe, które przekształciły tę strategiczną dietę w zwycięstwa na polu bitwy, pobierz już teraz moją książkę cyfrową Sztuka wojny Armii Rzymskiej. Strategie i taktyki, które ukształtowały świat. Link w przypiętym komentarzu. Dostępnych jest tylko kilka egzemplarzy. Gdy znaleźli wodę, następnym zmartwieniem było jej zabezpieczenie. Pliniusz Starszy opisuje w Przyroda użycie węgla drzewnego i lnianych tkanin jako improwizowanych filtrów. Podczas długotrwałych kampanii, zwłaszcza na pograniczu Germanii, Rzymianie gotowali wodę w brązowych kotłach. Metoda, która choć powolna, zmniejszała ryzyko dyzenterii, niewidzialnego wroga, który kiedyś zdziesiątkował całe legiony. Akwedukty, symbol rzymskiej inżynierii, miały również wersje przenośne. Konstrukcje z drewna i skóry, zwane rury wodne, można było szybko zmontować w celu dostarczenia wody ze strumienia do obozu, dzięki czemu żołnierze nie musieli narażać się na atak podczas czerpania wody. Podczas oblężenia Alezji w 52 roku PKKM Cezar zablokował Galom dostęp do wody, jednocześnie budując wewnętrzne cysterny dla swoich żołnierzy. Ta podwójna strategia, uniemożliwienie dostępu wrogowi i zapewnienie sobie dostępu do wody, okazała się decydująca. To lekcja przetrwania, która odbija się echem w całej historii Polski. Tak jak średniowieczne mazowieckie twierdze gromadziły deszczówkę w cysternach, aby wytrzymać długie oblężenia, tak Rzymianie rozumieli, że każda zaoszczędzona kropla to kolejny dzień oporu. Poszukiwanie i oczyszczanie wody nie było drobnymi zadaniami, lecz istotnymi elementami dyscypliny wojskowej. Legionista wiedział, że o świcie jego pierwszą bitwą może być walka z pragnieniem.
A zwycięstwo w tej cichej bitwie było pierwszym krokiem do stawienia czoła przyszłym wojnom. Rzymski żołnierz był szkolony do dźwigania nie tylko ciężaru zbroi i broni, ale także ciężaru kontrolowanego głodu. Wegecjusz odnotował, że podczas marszów każdy legionista dźwigał 20-30 kg ekwipunku, wliczając w to racje żywnościowe. Ciężar ten był tak obliczony, aby nawet podczas szybkiego marszu można było przeżyć kilka dni, korzystając z minimalnych racji żywnościowych. Racjonowanie odbywało się według ścisłych zasad. Pszenicę mierzono w oczywiście, około 8,7 litra, a każdy żołnierz otrzymywał określoną ilość na z góry określony czas, bez uzupełniania zapasów przed upływem terminu. Jedzenie wcześniej oznaczało późniejsze głodowanie, a te lekcje przyswoiliśmy już na wczesnym etapie szkolenia. Podczas długich kampanii, takich jak kampania w Germanii w 9 roku po EPK, solone mięso wydawano co drugi dzień, a suszone owoce przechowywano jako rezerwę moralną na krytyczne momenty. Oficerowie zachęcali do kreatywności w przygotowaniach. Ziarna można było żuć na surowo, gotować na owsiankę lub prażyć na cienkich metalowych talerzach nad szybko rozpalającym się ogniem. Celem zawsze było zużycie jak najmniejszej ilości paliwa i czasu. Ta praktyczność przypomina roztropność polskich pasterzy w Karpatach, którzy podczas wędrówek transhumancyjnych nosili twarde sery i suchy chleb, obliczone na całą górską przeprawę. Dyscyplina dietetyczna miała również znaczenie taktyczne. W 46 roku PNDM, podczas kampanii Cezara w Afryce, generał nakazał swoim legionom jeść dopiero po rozbiciu obozu, nawet po forsownych marszach. Zapobiegało to rozluźnieniu czujności żołnierzy w ciągu dnia i zapewniało im skoncentrowaną energię na odpoczynek. Za łamanie zasad racjonowania żywności groziły surowe kary, ponieważ brak żywności dotykał nie tylko winowajcę, ale całą grupę. Plutarch donosi, że podczas oblężenia Korfinium centurion został zdegradowany za zjedzenie dwóch racji żywnościowych naraz. To połączenie kalkulacji, cierpliwości i posłuszeństwa pozwoliło legionowi przemierzyć setki kilometrów bez szwanku. Podobnie jak w historii Polski, gdzie kolumny armii i pielgrzymów znosiły surowe zimy, dysponując starannie odmierzonymi zapasami, Rzymianie wiedzieli, że przetrwanie zależy nie tylko od tego, co się ma, ale od tego, jak się to wykorzystuje. Następna lekcja miała wynikać z pełnego wykorzystania natury, kiedy polowanie, łowienie ryb i zbieractwo stały się sprzymierzeńcami równie cennymi jak wszelkie zgromadzone zasoby.
Chociaż Rzym był imperium dróg i spichlerzy, stanowiącym serce kampanii wojskowych, najcenniejsze pożywienie często pochodziło bezpośrednio z natury. Polibiusz wspomina, że na nieznanych terytoriach odkrywcy wyruszali w poszukiwaniu źródeł pożywienia, rzek bogatych w ryby, lasów bogatych w zwierzynę łowną lub obszarów obfitujących w dzikie owoce. Polowania były regulowane bezpośrednimi rozkazami. W 55 roku P.N. Podczas wyprawy Cezara do Brytanii wyszkoleni myśliwi używali sieci i krótkich włóczni do polowania na jelenie, dziki i ptaki. Mięso było natychmiast solone lub wędzone nad ogniskami torfowymi, co zapewniało jego trwałość przez kilka dni. W Germanii legioniści uczyli się od lokalnych plemion, jak zastawiać sidła na zające i ptactwo wodne, wykorzystując wiedzę tubylców, aby zwiększyć swoje szanse na sukces. Z kolei rybołówstwo było czymś więcej niż okazjonalnym źródłem pożywienia. W regionach przybrzeżnych oddziały rybackie rozstawiały liny z improwizowanych haków z kości lub brązu oraz sieci splecionych włókien roślinnych. Pliniusz opisuje stosowanie podwodnych pułapek do połowu ryb rzecznych, system, który pozwalał zapewnić żołnierzom świeże pożywienie bez konieczności oddalania ich od obozu. Zbieranie roślin miało równie strategiczne znaczenie. Jadalne liście, korzenie i dzikie owoce uzupełniały dietę, zmniejszając ryzyko szkorbutu i innych niedoborów. Podczas kampanii w Dacji raporty Kasjusza Diona wskazują, że legioniści nauczyli się rozpoznawać rośliny lecznicze i odżywcze wśród miejscowych, w tym odmiany cebuli i czosnku niedźwiedziego. Ta bezwzględna eksploatacja natury miała wyraźne odniesienie do polskich tradycji wiejskich. Podczas długich zim rodziny utrzymywały się z zimowych polowań i zbierania suszonych grzybów, które gromadziły od jesieni. Ta sama logika przenikała umysł rzymskiego dowódcy. Gromadzić to, co się da, ale także znać teren, aby czerpać z niego natychmiastowe pożywienie. W gruncie rzeczy była to gra adaptacyjna. Jeśli ziemia była żyzna, stawała się sojusznikiem. Jeśli była wroga, wymagała sprytu i cierpliwości. Rzymianie nie tylko podbijali terytoria, uczyli się na nich żyć. Jak zobaczymy w następnym rozdziale, ta zdolność adaptacji dotyczyła również napojów, sztuki wytwarzania bezpiecznych i pożywnych płynów z prostych składników. Woda była niezbędna, ale nie zawsze niezawodna. Podczas wielu kampanii mętne strumienie, bagna lub podejrzane źródła stwarzały ryzyko poważnych chorób. Dlatego Rzymianie opracowali płynne alternatywy, które nie tylko gasiły pragnienie, ale także zapewniały energię i bezpieczeństwo sanitarne. Jednym z najczęstszych było posca, mieszanka wody, octu i czasami aromatycznych ziół.
Cyceron i Plutarch donoszą, że napój ten cieszył się popularnością wśród żołnierzy, ponieważ był orzeźwiający i bezpieczniejszy niż zwykła woda, gdyż jego kwasowość pomagała eliminować mikroorganizmy. Podczas oblężenia Jerozolimy w 70 roku na erę Józef Flawiusz zauważył, że legiony regularnie spożywały posce, zapobiegając epidemiom chorób zakaźnych, które dotykały ich wrogów. Innym powszechnie używanym napojem był dojony, wino słodzone miodem, zazwyczaj zarezerwowane dla oficerów lub na specjalne okazje. Jednak podczas marszu najpraktyczniejszym rozwiązaniem było zwykłe wino rozcieńczone wodą. Niskie stężenie alkoholu pomagało w konserwacji i poprawiało smak, ułatwiając picie płynów o wątpliwym pochodzeniu. W regionach o zimnym klimacie, zwłaszcza podczas kampanii nad Dunajem, jak wskazują zapisy Tacyta, Rzymianie dodawali prażone ziarna lub mąkę do rozcieńczonego wina, tworząc bogatszy i bardziej pożywny napój, podobny do płynnej zupy. Zapewniało to ciepło i szybką dawkę energii, przypominającą odwiedzać Polska, fermentowana zupa, która rozgrzewa i pożywia nawet w najsurowsze zimy. Oprócz przepisów wojskowych istniały również improwizacje polowe. Pliniusz wspomina o stosowaniu naparów z lokalnych ziół, takich jak mięta czy szałwia, w celu wzmocnienia smaku i zapewnienia korzyści leczniczych. W krajach germańskich legioniści przyjęli zwyczaj gotowania wody z bogatą w garbniki korą drzew, co dawało gorzki, ale bezpieczny napój. Te płynne roztwory były czymś więcej niż tylko logistycznym szczegółem. Stanowiły niewidzialną tarczę chroniącą przed chorobami i osłabieniem. Lekcja jest jasna. Aby przetrwać, sama woda nie wystarczy. Musi być bezpieczna i, jeśli to możliwe, odżywcza. W następnym temacie pokażemy, jak Rzymianie chronili i wzmacniali swoje ciała za pomocą suplementów diety i mieszanek energetycznych, zapewniając sobie wigor nawet po wyczerpujących dniach. Gdy marsz stał się nieskończony, a bitwy trwały bez wytchnienia, rzymski żołnierz wiedział, że nie może polegać wyłącznie na formalnych posiłkach. Potrzebował czegoś lekkiego, przenośnego i dostarczającego niemal natychmiastowej energii. Właśnie tu pojawiają się mieszanki energetyczne, prawdziwi prekursorzy współczesnych batoników zbożowych. Pliniusz Starszy wspomina w Przyroda popularny sposób przyrządzania wśród legionistów. Prażona pszenica lub jęczmień, mielone i mieszane z miodem, aż do uzyskania gęstej pasty. Z ciasta formowano małe kulki, zwane kulki miodu, który można było szybko spożyć podczas marszu. Oprócz dostarczania szybkiej energii, miód pomagał w konserwacji, chroniąc przed grzybami i bakteriami. Inną popularną mieszanką były orzechy, suszone figi i nasiona, mielone na zwarty blok. Zapisy epigraficzne sugerują, że podczas kampanii Trajana w Dacji porcje te rozdzielano zwiadowcom, którzy musieli poruszać się szybko, nie dźwigając przy tym nadmiernego ciężaru.
Stosowanie suplementów nie ograniczało się do słodkich potraw. W regionach o zimnym klimacie tłuszcz zwierzęcy, zwłaszcza wieprzowy lub gęsi, spożywano w czystej postaci lub mieszano ze zbożami, stanowiąc długoterminową rezerwę kaloryczną. Ten zwyczaj nawiązuje do zwyczajów polskich chłopów, którzy słonina, wędzony boczek, był wysokoenergetycznym pożywieniem do ciężkiej pracy zimą. Zioła również odgrywały ważną rolę. Rzymianie cenili rozmaryn, rutę i czarny pieprz nie tylko ze względu na ich smak, ale także za ich rzekomo wzmacniające właściwości. Podczas wojen punickich pojmani Kartagińczycy donosili, że Rzymianie rozdawali niewielkie dawki wina z ziołami przed nocnymi najazdami, wierząc, że zwiększa to wytrzymałość. I nie zapomnijcie sięgnąć po książkę Sztuka wojny, strategie i taktyki, które ukształtowały świat. Ważne, żebyście ją kupili teraz, zanim skończą się jednostki. Te mieszanki i suplementy stanowiły cichy arsenał w walce ze zmęczeniem i osłabieniem. W przeciwieństwie do obfitych posiłków można je było spożywać wszędzie, w deszczu, śniegu czy intensywnym słońcu. Legion nie polegał wyłącznie na mieczu, by zwyciężyć. Polegał również na dobrze wyważonej garści jedzenia, która wystarczała, by utrzymać siły do następnego obozu. W kolejnym temacie przyjrzymy się siódmemu i ostatniemu sposobowi, w jaki sposób strategiczne wykorzystanie rezerw społeczności i sieci dostaw zapewniło przetrwanie Rzymu nawet w najbardziej ekstremalnych sytuacjach. Żaden legion, nawet najbardziej zdyscyplinowany, nie mógł przetrwać, mając przy sobie to, co miał. Prawdziwą gwarancją bezpieczeństwa przed głodem i pragnieniem była zdolność Rzymu do tworzenia i utrzymywania sieci zaopatrzeniowych, sięgających daleko poza linię frontu. Centrum tego systemu stanowił magazyny publiczne, duże państwowe magazyny, takie jak te w Ostii, których pojemność sięgała dziesiątek tysięcy ton zboża. Kontrolowane przez gubernator rynku. Zaopatrywali zarówno miasto Rzym, jak i armie prowadzące kampanię. Gdy legion wyruszał na odległą wojnę, trasy zaopatrzenia były wyznaczane z precyzją planu bitwy. Podczas kampanii Germanika przeciwko plemionom germańskim w 15 roku na Nuerys statki załadowane zbożem i winem płynęły w górę Renu do strategicznych punktów, gdzie zakładano wysunięte składy, prawdziwe logistyczne płuca. Z nich mniejsze konwoje przewoziły zaopatrzenie do jednostek chronionych przez uzbrojone oddziały. Rezerwy te nie należały do jednostek, lecz do społeczności wojskowej i politycznej. Podczas długotrwałych oblężeń, takich jak oblężenie Masady w 73 Redystrybucją zajmowali się wyznaczeni urzędnicy, dbając o to, by nikt nie otrzymał więcej ani mniej, niż było to konieczne. Ta sprawiedliwość w dystrybucji wzmacniała spójność i zapobiegała buntom. Zasada ta była obecna również na polskich wsiach chłopskich, gdzie kolektywne spichlerze gwarantowały, że żadna rodzina nie została bez chleba zimą. Rzym potrafił również wykorzystywać sojuszników i podbite terytoria jako część swojej sieci powiązań. Podbite ludy były zmuszone do dostarczania żywności i zwierząt jako daniny, co zapewniało stały dopływ zaopatrzenia. W zamian otrzymywały ochronę i dostęp do rynków zbytu, co wzmacniało ich więzi z imperium. Ta ostateczna forma ochrony przed głodem i pragnieniem nie opierała się na improwizacji, lecz na planowaniu i zinstytucjonalizowanej solidarności. To niewidzialna sieć podtrzymywała zwycięstwa militarne i wewnętrzną stabilność. W ten sposób kończymy omawianie 7 strategii i zbliżamy się do konkluzji. Czasu na refleksję nad tym, jak te praktyki, zrodzone 2000 lat temu, wciąż rezonują w społeczeństwach, które stawiają czoła niedoborom z pomysłowością i jednością. Zgłębiając 7 sposobów, w jakie Rzymianie chronili się przed głodem i pragnieniem, uświadamiamy sobie, że żaden z nich nie działał w izolacji. Byli trybikami w cichej maszynie, napędzanej zarówno dyscypliną, jak i pomysłowością. Magazynowanie zboża i racje żelaza zapewniały początkową autonomię. Gromadzenie i oczyszczanie wody pozwalało zachować zdrowie. Dyscyplina w racjonowaniu zasobów pozwalała zachować zasoby. Polowanie, rybołówstwo i zbieractwo zapewniały różnorodność i odżywianie. Bezpieczne napoje zastępowały wodę, gdy ta była zagrożona. Mikstury energetyczne zapewniały natychmiastowy przypływ sił witalnych, a na koniec rezerwy społeczności podtrzymywały cały system. Praktyki te nie były okazjonalnymi improwizacjami, lecz elementem długoterminowego myślenia strategicznego. Wegecjusz i Polibiusz zgadzają się co do jednej zasadniczej kwestii. Armia ostrzeżona jest warta więcej niż większa. Dlatego nawet w ekstremalnych sytuacjach, takich jak lodowe połacie Dunaju czy pyliste pustynie Syrii, rzymskie legiony utrzymywały niemal rytualny porządek w zarządzaniu zasobami. Paralela z polską historią jest nieunikniona. Ufortyfikowane wsie, w których przechowywano zboże przed zimą, wyprawy, które przewoziły suchą żywność przez Karpaty, twierdze, w których utrzymywano cysterny i wspólne spichlerze, wszystko to odzwierciedla tę samą logikę. Prawdziwa siła pochodzi z przygotowania. Wyobraźmy sobie legionistę w marszu, który poprawia skórzany worek z prażoną pszenicą, popija filtrowaną poscę, żuje kulkę miodu z ziarnami, podczas gdy wokół niego towarzysze sprawdzają pułapki myśliwskie, a inni przygotowują kolejny nabór wody. To obraz życia wojskowego, gdzie każdy gest ma na celu przedłużenie oporu.
Ta synteza pokazuje, że dla Rzymu przetrwanie nie było jedynie fizyczną koniecznością, ale aktem politycznym i moralnym. Dbanie o zapasy oznaczało troskę o spójność imperium. I właśnie z tym zrozumieniem przechodzimy do konkluzji, gdzie zobaczymy, jak te lekcje przetrwały wieki i nadal oferują odpowiedzi w czasach niepewności. Kiedy przyglądamy się siedmiu sposobom, w jakie Rzymianie chronili się przed głodem i pragnieniem, dostrzegamy nie tylko starożytne techniki. Widzimy ponadczasowy podręcznik zbiorowego przetrwania. W każdej praktyce kryje się zasada, która przetrwała wieki: przygotowanie, adaptacja i solidarność. Rzym wiedział, że wojna toczy się nie tylko z wrogami z krwi i kości, ale także z zimnem, upałem, pragnieniem, głodem i chorobami. Aby pokonać tych niewidzialnych przeciwników, polegał mniej na brutalnej sile, a bardziej na planowaniu. Przechowywanie zboża nie było jedynie kwestią logistyki. Stanowiło deklarację, że imperium przetrwa zimę. Oczyszczanie wody nie było nawykiem higienicznym, lecz barierą chroniącą przed dezorganizacją i paniką. Praktyki te ukształtowały rzymską odporność i pomogły utrzymać imperium przez wieki. Dyscyplina w racjonowaniu, pomysłowość w łowiectwie i zbieractwie, tworzenie bezpiecznych i pożywnych napojów, wynalezienie zwartych mieszanek energetycznych, a wreszcie sieć wspólnych rezerw. Wszystko to razem stworzyło niewidzialną fortecę, która pozwalała legionowi maszerować dalej i utrzymywać się dłużej niż jego przeciwnicy. Historia Polski odzwierciedla te zasady. Wsie, które oszczędzały część plonów na zimę, wyprawy myśliwskie, które znały każde ukryte źródło, rodziny, które dzieliły się ostatnimi bochenkami chleba podczas surowego Wielkiego Postu, wszyscy podzielali tę samą starożytną mądrość. Wspólnota umacnia się, gdy każdy myśli o dobru ogółu. Dziś w świecie, w którym pozorna obfitość może maskować słabości, te lekcje nabierają nowego znaczenia. Kryzysy klimatyczne, zakłócenia logistyczne i niestabilność polityczna przypominają nam, że bezpieczeństwo żywnościowe i wodne pozostaje filarem stabilności społecznej. Rzym przetrwał nie tylko dzięki potężnym armiom, ale także dzięki temu, że armie te były podtrzymywane przez starannie skonstruowane systemy wsparcia. Zadaj sobie pytanie. W naszym współczesnym życiu z dobrze zaopatrzonymi targowiskami i bieżącą wodą, ile z tych lekcji wciąż stosujemy? Czy wiemy, jak oszczędzać na wypadek potrzeby? Czy zdajemy sobie sprawę z wagi ochrony zasobów i dzielenia się nimi ze społecznością? Odpowiedzi na te pytania definiują nie tylko naszą zdolność do stawiania czoła sytuacjom kryzysowym, ale także naszą wizję przyszłości.
Historia Rzymu pokazuje nam, że prawdziwa siła tkwi nie tylko w podboju, ale i w podtrzymywaniu. Być może przyjmując takie nastawienie, będziemy w stanie przetrwać nasze własne zimy, rzeczywiste czy metaforyczne, z tą samą odpornością, która uczyniła Rzym imperium. I pamiętajcie, że kiedykolwiek zechcecie dowiedzieć się więcej o starożytnym Rzymie, wystarczy sięgnąć po jego książkę Sztuka wojny. Strategie i taktyki, które ukształtowały świat. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.